Z roku na rok ekstremalne zjawiska pogodowe wywołane zmianami klimatu przybierają na sile. Z jednej strony susza hydrologiczna, z drugiej nawałnice i podtopienia. Przeschnięta gleba słabo absorbuje wodę, a wysoki udział powierzchni utwardzonych sprawia, że ta spływa po nich bardzo szybko, gromadząc się w obniżeniach terenu i powodując podtopienia. Zarządzanie nadmiarem wód opadowych wymaga rozbudowy i modernizacji istniejących sieci, do których trafia deszczówka. Kluczową rolę odgrywają tu rozwiązania retencyjne o różnej skali. Zbiorniki inteligentne Uponor Infra pozwalają na gromadzenie nadmiaru wód deszczowych podczas obfitych opadów, zapobiegając podtopieniom. Zgromadzona woda może być wykorzystana do zadań takich jak podlewanie terenów zielonych, mycie placów i ulic, do celów rekreacyjnych i przeciwpożarowych, spłukiwania toalet i rozsączania do gruntu. Inteligentne zbiorniki retencyjne to wielofunkcyjny układ połączonych i kompatybilnych ze sobą elementów. W skład układu wchodzą system podczyszczania, zbiornik retencyjny P E H D oraz pełna gama wyposażenia, regulatory przepływu, układy pompowe, zestawy hydroforowe, kosze ssawne, armatura, a także aparatura monitorująca oraz sterująca. Każde urządzenie jest dobierane do indywidualnych potrzeb związanych z wymaganą retencją oraz potencjałem do wykorzystania zgromadzonej deszczówki. Pod uwagę brane są również lokalne warunki gruntowo-wodne i dostępność miejsca. Schemat działania układu opiera się na doprowadzeniu wód deszczowych, które podlegają oczyszczeniu z części stałych w osadniku, a następnie z substancji ropopochodnych w separatorze. Oczyszczona woda trafia do części retencyjnej układu zbiorników, w której jest magazynowana. Określona objętość może zostać wykorzystana do celów gospodarczych. Reszta wody w regulowanej ilości jest odprowadzona do odbiornika grawitacyjnie lub ciśnieniowo. Urządzenia mogą być instalowane praktycznie w dowolnym miejscu, na przykład pod ciągami komunikacyjnymi, a także na terenach szkód górniczych do czwartej kategorii włącznie. Znakomite właściwości materiałowe oraz montaż elementów metodą spawania ekstruzyjnego gwarantują stuprocentową szczelność oraz przenoszenie wszystkich sił osiowych. Dzięki temu zbiorniki inteligentne Uponor Infra są wyjątkowo wytrzymałe i trwałe, a ich funkcjonalność jest szacowana na ponad sto lat. Zbiorniki inteligentne Uponor Infra to skuteczne rozwiązanie, które pomaga zapobiegać podtopieniom, a jednocześnie umożliwia gromadzenie wód opadowych z funkcją ich wykorzystania. Pomagają realizować cele zrównoważonego rozwoju, obniżając koszty i oszczędzając zasoby, w tym cenną wodę przeznaczoną do picia. Wybierając inteligentne zbiorniki retencyjne Uponor Infra, masz pewność, że już dziś podejmiesz właściwą decyzję dla jutra.